Zmienił lewą na prawą stronę w nawigacji, w GPS. Jak można dotrzeć do celu w takich warunkach? Dziwię się, że w dzisiejszych czasach masy jeszcze akceptują te tajemnice, a spójrzmy na te wypowiedzi, które pojawiły się w polskich gazetach po kanonizacji papieża, którzy zostali świętymi. Myślę, że znacie te myśli. Że święci są przykładami i pośrednikami dla wiernych. Drugie, wierni powinni modlić się do nich. Zaangażowanie duchów ludzi. Czwarte, Kościołom można nadawać imiona świętych lub organizować pielgrzymi do ich grobów. Piąte, bycie kanonizowanym kwalifikuje osobę do zwycięstwa i przebywania z Chrystusem w niebie. Zaskakujące jest to, że każdy katolicki święty ma specjalizację, w której jest szczególnie skuteczny. Jestem naprawdę zbulwersowany tym, że ludzie nadal dają się oszukiwać w ten sposób i że podawają i podążają za tymi radami. Wszystko to musi zostać ujawnione, ponieważ werset, który czytamy w drugim liście do Tesaloniczan, a siódmy wiersz mówi nam, drugi rozdział, siódmy wiersz mówi nam, albowiem tajemnica nieprawości już działa w czasie tego, gdy apostoł pisał, powiedziałbym, że i wciąż działa, tylko ten, który ją powstrzymuje, musi odejść. Jan w objawieniu 17 rozdział i 5 wiersz mówi nam o tej obrzydliwości. Na tej czoło napisane imię tajemnicy, Babilon Wielki, matka nierządnic i obrzydliwości ziemi. Jesteśmy pewni, że zbliża się czas, kiedy te tajemnice zostaną ujawnione światu, kiedy przeciwnik zostanie związany, nie będzie jej mógł zwodzić, a oczy świata zostaną otwarte. Wtedy właśnie zostanie objawiona kolejna tajemnica w oczach świata, a mianowicie Królestwo Boże, które zostanie ustanowione na ziemi. Jan w objawieniu 10 rozdział 7 wiersz. Lecz za dni głosu siódmego anioła, gdy zatrąbi, dopełni się tajemnica Boża, o której mówił sługom swoim prorokom. Boski plan został nakreślony i objawiony jego sługom i prorokom. A my mieliśmy szczęście cieszyć się zdrowym, wolnym od błędów pokarmem, który dał nam Pan i apostołowie. Trzymajmy się więc mocno Trzymajmy się mocno tej wiary, która otworzyła nasze oczy, tej wiary, która jest również tajemnicą dla oczu świata. Niech zalecenie apostoła Pawła skierowane do diakonów w liście do Tymoteusza, trzeci rozdział i 9 wiersz, zachowywawszy tajemnicę wiary w czystym usumieniu, będzie naszym celem przez całe życie. Amen.
Thank you, dear brother. Wonderful discourse. Dear brethren, we are almost 9 nationality is here.
We not merit, full of the grace of God, the grace of our Lord Jesus Christ.
Widzimy tu wielką łaskę naszego Pana Boga Jezusa, że mamy tę możliwość słuchać i rozumieć ten plan, Jego plan.
We are here to listen to Word of God, to understand His plan. We are out of covenant.
Jesteśmy
The grace of God, He called, He chose.
pod tym przymierzem, którego nas wybrał.
Day by day, the learning the Word of God. Always we are thankful to our God Almighty and our Lord Jesus Christ.
Bądźmy wdzięczni naszemu Wszechmogącemu Bogu, Jezusowi Chrystusowi,
Has taken cross, has given life for us.
że przygotował życie dla nas, że wybaczył nam nasze grzechy i że poznał nam poznać prawdę.
He forgive our sin, to know the truth. The great privilege which we having.
Jest to wielki przywilej, który mamy.
Ephesians 1
Efezjan 1, pierwszy rozdział.
verse 7. In whom we have our redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses according to the riches of his grace, which he made To abound toward us in all wisdom and prudence,
Efezjan 1:7. Efezjan 1:7. W nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski, Szczerze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia.
making known
Przez to,
unto us the mystery of his will, according his good pleasure, which he purposed in him.
że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego postanowienia, które przedtem w nim powziął.
Always be thankful to our God.
Bądźmy zawsze wdzięczni naszemu Bogu za tą wielką możliwość, którą mamy.
The great opportunity which is we having. Not only just listen the word of God,
Nie tylko,
day and day you must keep our practical our life.
że mamy, ale dzień po dniu mamy to utrzymywać.
Doesn't mean that only we know the truth, we are going to be heaven.
To nie znaczy, że znamy tylko to, że znamy prawdę, to nie znaczy, że będziemy w niebie.
Our character base, day by day, we must become like Christ.
Naszym celem jest to, żebyśmy dzień po dniu stali się jak Chrystus.
Where we are working,
Jak chodzimy, tam gdzie żyjemy,
where we are living, we must reflect like Christ.
musimy być jak Chrystus.
Once more,
Co jeszcze?
this great privilege given
To jest wielki przywilej dany
our God Almighty and our Lord Jesus Christ, always must thankful to them.
przez naszego wszechmogącego Boga i Jezusa. I musimy być im za to wdzięczni.
Now we are going to sing hymns
A teraz będziemy śpiewać pieśń
Italiano 1918, Romano, Polacco, Ucraino, English 100, Francese 41.
po polsku pieśń 100.
Please come forward, our brother team to lead us.
This is pretty fast, okay? So those who
Thank you, dear brethren. Brother Jacob Kriska, please come forward and lead us in prayer.
Panie Boże, Ojcze nasz, który jesteś w niebie, a wielkie święte jest imię Twoje. W tej chwili jeszcze raz zbliżamy się przed Twój święty tron, aby podziękować Ci w pierwszej kolejności za Twój wspaniały swój charakter. Przepraszamy Ci za wszystkie nasze niedociągnięcia codziennego życia, za wszystkie nasze uchybienia. Prosimy Cię, abyś pomagał nam zauważać nasze błędy, żebyś pomagał nam stawać się coraz lepszymi na wzór naszego Mistrza, Twojego Syna.
Prosimy Cię za wszystkimi, którzy potrzebują Twojej pomocy. Ty wiesz, kto tej pomocy potrzebuje najlepiej. Prosimy Cię, abyśmy zawsze potrafili zauważać Twoje działanie w naszym życiu, jak również żebyśmy byli wdzięcznymi za to, co nas spotyka na co dzień. A tą modlitwę zasyłamy w imieniu Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Now the break, 30 minutes, 4 o'clock, 4 p.m. we are here. Thank you, brothers and sisters.